Pewien człowiek wielkiego ducha i niezłomnej woli odkrył prawdę, która ma ogromne znaczenie dla naszych czasów. Nie ma dróg wiodących do pokoju. To pokój jest drogą. Miejcie przynajmniej dość odwagi, by powiedzieć mi, co się święci. Jak możesz w ogóle tak myśleć? Wiem, ja się na tym nie znam. Nie wierzę, mamo. Wstyd mi za ciebie. Nie odnoś się do mamy w ten sposób. Po co tu przyszłaś? Żeby być z nim? Zostaw ją, Martinie. Ona ma rację. Z czym? Mówiłam ci, że wcześniej czy później odkryje nasz romans, bo jest bardzo bystra. Brzydzę się wami. Tak nie może być. Ten szmel znów się zaciął. Jak zawsze. Zepsujesz szafkę. Co z tobą? Przez Robertę mamy mnóstwo problemów. Bardzo lubię Almę. Ale ona nie może chodzić z nauczycielem. Jeśli to prawda, byłoby bardzo źle. Cześć. To prawda. Co? Może to tylko fałszywy alarm? Nie. Mi ja źle usłyszałam. Ma siano w głowie, ale nie jest głucha. To właśnie mi powiedzieli. Moja mama i ten facet. Jak mogłam być taką idiotką? Nie rozumiem. Poszalałaś? Jak mogłaś jej powiedzieć, że ze sobą chodzimy? Wybacz, ale wolę to niż prawdę Nic innego nie przeszło mi do głowy Niedługo już nie da się powstrzymać tej lawiny kłamstw Przepraszam, ale nie mogłam postąpić inaczej Znam moją córkę jak się dowie, że jesteś jej ojcem, będzie zdruzgotana. Czy tego właśnie chcesz? Za kogo mnie uważasz? Za potwora? Nic z tych rzeczy. Bądź szczera. Nie chcesz jej powiedzieć ze względu na nią czy na siebie? Czego się tak boisz? Że przestanie cię kochać? Że będzie wolała być ze mną? Nie, moja córka mnie kocha i nigdy mnie nie zostawi. Chyba nie jesteś tego taka pewna. Jak to? Może czujesz, że źle zrobiłaś. I dlatego boisz się jej powiedzieć, co zaszło. Jakim prawem mnie osądzasz? Mam ciebie dość. Przepraszam, przeszkodziłem. Nie. Nie mogę teraz z Tobą rozmawiać, bo jestem bardzo zajęta. Chciałem pogadać z nauczycielką literatury o notatkach Miis. Tak? O co chcesz ją poprosić? O dodatkowe testy? Jesteś tak wyrozumiały, że byłbyś do tego zdolny. Nie rozmawialiśmy o niczym szczególnym. Tak się składa, że mówiliśmy o Robercie. Oszczędź sobie wyjaśnień. Alma Ray jest już wolna. Jak mogła mnie zauważyć, że robią mnie w konia? Wyluzuj. Wiem, że trudno patrzeć, jak twoja mama prowadza się z facetem, którego nie lubisz. Ale co na to poradzisz? Jak to co? Mama ma czas na wszystko. Na faceta i występy. I ma gdzieś, że ja jestem sama. Alma zawsze stoi przy tobie. Jest dla ciebie bardzo dobra. Wiem, ale jak byłam mała i jej potrzebowałam... Ona mnie olewała, wychodziła ze swoimi facetami i zostawiała mnie samą. Nie umiem o tym zapomnieć. Twoja kolej. Na sam Twój widok robi mi się przykro. Lupito, wybacz mi. Skupiłam się na własnych problemach i zapomniałam o Tobie. Od jakiegoś czasu jesteś smutna. Co się dzieje? Co z tobą? Coś nie tak? Niko wrócił. Co? Niko wrócił. wrócił. Co się stało? Spytał, czy znów zechce z nim chodzić. Czemu on to robi? No właśnie. Co zamierzasz? Nie mam pojęcia. A co czujesz? Najgorsze, że nie wiem, co robić. Zrób jej zdjęcie. to przesuń się. To bardzo ważna chwila. Pogięło was? Mów dalej. Za pięć lat, patrząc na te zdjęcia, wszystko sobie przypomnimy będziesz się z tego śmiała. Ona nie chce pomocy. Co planujesz? Mam siedzieć bezczynnie? Nie zmusisz jej. Nie mogę patrzeć, jak cierpi. Tam jest Mia. Może we trójkę znajdziemy rozwiązanie. Dobra. Cześć najlepsi piłkarze świata. Sprzedaję losy na loterię na rzecz dzieci z sierocińca. Kupicie kilka? Nie, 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 Czemu nie? Nie teraz, kochanie. Może później. Musimy porozmawiać o czymś bardzo ważnym. O czym? O Wiko. Co z nią? Właśnie tego chcemy się dowiedzieć. O czym? Jesteś jej przyjaciółką. Tak, ale. Sędzia potwierdził swoją obecność. Wszystko gotowe do meczu. Pozostało mi tylko powiedzieć niech wygra najlepszy. Tak. Bardzo dziękujemy, panie Gandia. Przypominam jednak, że nie wygrana jest najważniejsza. Ale współzawodnictwo to, oczywiście. Sam pan to powiedział. Dziś wieczorem zapraszamy chłopców z Elite Way na przyjęcie. Co? Impreza Fair Play. Zabawa przed rozgrywkami? Tak. Bez soku pomarańczowego? Nie zgadzam się. Chłopcy będą mieli okazję się lepiej poznać. Te rozgrywki mają na celu promowanie wzajemnej przyjaźni. Co pan na to? Przykro mi, ale nie zgadzam się. Będę nalegał, panie Gandaja. Przepraszam, Gandia.